Nagrywanie, niech mój dysk zrobi Yamete Kudasai.
Ja.
Kółeczka zagłady. Let's go.
O, biegniesz przede mną. O kur...
Gdzie i za ile?
Kule mnie popchnęły.
Bawisz się z kulami? Ta, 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 ta.
Lol.
Digitrek, co to za mapa? Digi, digi hall, digi, digi hall.
<laughs> What the fuck?
Nie znasz tego?
Nie?
O Boże, Nati. Dwa, jeden.
Dobra, kula disco, nie popychaj mnie!
Co to za demony się wychodzą?
<laughs>
Pierwszy. A ty sobie nie radzisz na tym.
Jak ja se nie radzę? Świetnie se radzę. No weź, wskakuj ty! Byłam ostatnia.
Tak, to świadczy o twoim poziomie.
<laughs> Ostatni będą pierwszymi, okej?
To spowalnia i dzięki temu masz skoki tak długie jak mój chuj. Planeta we mnie zajeb...
Kurwa. Jestem jeszcze przyzwyczajona do sterowania.
Tak, tak, tak sobie mawiaj. A ty dalej tam? Oj, oj, oj. Upośledzenie ma swoją cenę. Ale mi zajebał mordę.
<laughs> Cienia.
Ale jestem przynajmniej dalej niż ty, ścienia się. No, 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 dziękuję. Oj, oj. Hmm. Hm.
Odpadłam, bo padłam. Well.
Teraz patrz, jak się w to gra.
Tak, odpadniesz pierwszy.
Jak ja dawno w to nie grałem. Co to jest?
Ale to był miota.
Miota mną jak szatan.
<laughs> To moje miota, nie szatan.
To chciałem zrobić. Bąk. Bąk, bąk. Wszystko wyliczone. No ty chuj. O Boże, to są ta gorsza wersja platformy.
Odpadniesz.
Nie odpadnę. Jak to działa? A, nie, nie wiedziałem, jak to działa.
Odpadniesz. Trzeba się chwycić i się pójnąć. Mówiłam, odpadniesz. <laughs> Cienia. Co to jest? Biegające. No nie.
Już dostałeś mordę z kuli?
Raz, może.
Ale z siebie słabiak. Ja ci pokażę, jak się wygrywa. Tak się wygrywa, proszę. Debil.
No nie. No czemu? Ja pierdolę.
O, dobre drzwi wybrałam.
Pierwsze to nie sztuka.
Drugie też. Trzecie też.
Widzę, że umiesz w dziury.
No przecież, kur.
Biegnij.
O nie, i teraz wyścig to pierwszy! Run, run, run. Jest!
Jednak ci się udało. Szczęściara.
Znalazłam na parkingu koks. <laughs>
Zajebiście.
Ciap, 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 ciap. No, ale mnie wypiło do przodu. Than you.
To chyba nie, to chyba nie jest dobra cecha.
O, mnie też tak fajnie wywaliło.
Pasuje.
I co my tu mamy? Nawet miniaturki nie dadzą. Jestem w pierwszym rzędzie. O, razem z tobą.
Lecimy.
Turlaj się.
Turlaj dropsa.
Hmm.
Ty jeszcze pewnie daleko w tyle.
O kur...
Jak tam na ty, jak tam ci się przegrywa?
O nie! Nie przegrywam. O nie! Nie chwycił się. Ale chuj.
Ojoj, jak mi przykro.
Eee. Bum, bum, bum. Tu. Ledwo.
No kur...
Ciekawe, czy dojdziesz.
Ja zawsze to mówię.
Prosto w ścianę.
Kur... Czemu mi rozłączono? Zajebista gra, polecam. Bo co, za dobrze mi szło?
Hmm. No, ciekawie.
No shit, Sherlock.
Lol.
Wygrałem.
A czemu mi net umiera? Ja pierdolę.
Ujoj.
Hmm? Aha.
Jeszcze czekaj.
Ej, wykryłem buga. Mnie cały czas pcha i nie może mnie zepchnąć.
Parada odbić. Pychać mnie kulki.
To U W.
Beans ahoy.
A chuj ci.
Chuj ci. <laughs> Chuj ci.
A chuj.
A chuj ci. Tak. Lecę, bo chcę. Kula. Ale cienios. O kurwa.
Gdzie? Za ile?
Dawaj. <laughs> Lecisz.
Dam radę. X D.
No. No nie! Ledwo przed metą.
Uuu.
metą.
Gentle Gauntlet.
Go, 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 nie, go, Gentle gauntlet. Boże. Hopsaj. <laughs> Ale się wślizgnął między poślady. Ha, ale cienios. Nie oglądasz pornosu.
Oglądam tylko gejowskie.
<laughs>
Kur...
Zobaczymy. Słuchaj, to ty masz przegrane więcej godzin w tej grze.
Dosłownie przegrane.
No przegryw, no.
Ale ja tutaj triki odpierdala. Cześć na ty.
I co? Jestem koło ciebie teraz właśnie.
Udało mi się.
Mi nie.
Bo coś słaba.
Ale i tak nie wygrasz.
Nie jestem tak słaby jak ty. Wygrałem.
O ty chuj.
O kurde, ale miałeś farta.
Ja to wszystko wyliczyłem na spokojnie. Widzisz?
No. Ale chuj.
Spierdalaj, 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 spierdalaj!
Ja pierdolę.
Tak się w to gra.
Ledwo. Ledwo.
Tak się wygrywa.
O, runda finałowa. Przegrasz.
Co to? Ej, nie wiem, jeszcze tej mapy nie miałem. Nie mam pojęcia, co to jest.
<laughs> A ja wiem.
Czy, ej, to się całe zatapia, zajebi... O chuj. To mnie sięgnie, prawda? Kurwa, to mnie sięgnie! To sięga po skosie?
O kurwa. Nie turlaj się, tylko.
Granet.
I teraz najgorszy part. Wow. <laughs>
Dam radę.
Nie. Wow.
Leżeć, kurwa, leżeć. Wow!
Sit down.
Chuj.
No i chuj. Hey, that was really funny.
Dobra, mi się już nie chce to grać.
Wyszedł się, spację kliknąłem.
Jesteś poruszan potasu.